Patryk Kosela, Sierpień 80. Mnie się wydaje, że kolega sprawozdawca tej ustawy dalej tkwi, konstruując te przepisy, w sytuacji, w której związki zawodowe zajmowały się tylko i wyłącznie rozdawaniem cebuli na zakładzie. Bo <clears throat> dzisiaj bycie działaczem związkowym, przewodniczącym związku, to nie jest z naszej perspektywy siedzenie i rozdawanie tej cebuli. To jest tak. To są procesy sądowe, to są komisje socjalne, to są dyżury prawnika, to są interwencje, to jest pisanie pism, to są negocjacje płacowe i wszelkiego rodzaju inne obowiązki wynikające z ustawy. To jest raz. Druga rzecz. Tydzień temu spotkaliśmy się tutaj i prelegentką była Elżbieta Fornalczyk, przewodnicząca naszego związku w sieci Tesco Polska. Dodam jeszcze dla jej reklamy, bo to bardzo ważna rzecz, organizatorka pierwszego w Polsce strajku w hipermarkecie. Jej by nie było. Jej by nie było na tym spotkaniu, gdyby doszło do czegoś takiego, że 4 godziny może dziennie poświęcić na niełatwą pracę związkową, bo najzwyczajniej w świecie musiałaby zrezygnować z tego typu aktywności. Mało tego, akurat sieć Tesco Polska ma, jak Państwo wiecie, kilkaset sklepów. I to jest jedna struktura. I wyobraźcie sobie, że ona praktycznie nawet 7 dni w tygodniu jest w trasie, bo jeżeli rozprawę sądową ma w Bydgoszczy, a jest z Tychów, spotkanie z pracodawcą, który ma siedzibę w Krakowie, też musi dojechać do Lublina, na drugi koniec Polski i to się tak wcale fajnie nie sprzedaje mówienie o tym, że należy ograniczyć do 4 godzin, że to dzięki temu będzie jakaś integracja z pracownikami. Nie. Członek związku zawodowego chce realnej pomocy, a nie całowania w klamkę biura związkowego. Taki związek nie jest mu potrzebny. Jeżeli ktoś chce osłabiać ruch związkowy, to właśnie takim zapisem ustawy, którego nie da się w żaden sposób bronić, tego dokona. To jest niedźwiedzia przysługa prowadząca do zupełnego osłabienia związków zawodowych. Być może zależy na tym pracodawcom. My na pewno nie będziemy poklepywać tego zapisu po plecach. Dziękuję.